Witam kolejnego dnia. Dzisiaj będzie trochę inaczej. Z mojego warsztatu. Zakupiłem sobie migomat. Co prawda używany. Migomacik Kraft&Dele na drut samoosłonowy. Nie trzeba gazu. Do tej pory używałem taką małą spawareczkę Majstera polskiej firmy. Na grubsze elementy jak najbardziej może być, ale do cienkich to już trzeba mieć coś lepszego. Coś tam pokażę na próbę. Zespawam dwa cienkie elementy, dwa grube. Do sprawdzenia przydadzą się blaszki. Grubsza i cienka. Schowaj je na dół, żeby nie hałasowały. Jak już mówiłem, dwie cienkie blaszki. Sobie wezmę kawałek cegłówki, żeby nie spalić tego stołu, bo i tak już popalony. Do spawania mam brata samochód, progi. Co prawda nie uważam się za jakiegoś spawacza, ale dla siebie co chcę, to pospawam, wiadomo. Mojego Witka też sobie pospawałem. A wiadomo jak to Witoldy pognite. Ostatnio byłem na przeglądzie, kościół zero sprzeciwu, pieczątka podbite. Także co nieco potrafię. Dobra, tu podłączamy minusik od migomatu.
I spróbujemy to pospawać. Sam jestem ciekawy, jak to będzie. Doświadczenie mam, ale ze zwykłą spawarką. Także wszystko się okaże. Nigdy nie spawałem migomatem, dlatego zobaczę sobie różnicę. Ustawienie Kraftdela na zero. Majster też na blaszkę na zero. Pokazuje dwanaście. Pewnie nie dojdzie do zera. Dobra, próbujemy. Zobaczmy, co to potrafi. Efekt dobry. Jak na pierwszy raz. Jeszcze trochę poprawię. O, zrobiła się mała dziurka, ale spróbuję zaspawać.
Jak na pierwszy raz nie jest źle. Mogło być lepiej, ale nie jest źle. A teraz zobaczę spawarką na elektrody. O fuck. Na maksa. No nie, spawarka to nie migała.
Trochę przeszlifuję. Na szlifierce zawsze osłona. Ja pokazuję, jak tego nie robić. No się nie sugerujcie. Co tu się udało pospawać? To spawarką, jakbym się pobawił, też bym uzyskał taki efekt. No ale spawarko nie da się tak jak migomatem. Na cienkie blachy migomat lepszy. Teraz ustawienie na grubszą blachę. Spróbuję na połowę. Tu damy sto dziesięć. I na majster też sto dziesięć. Ale tak może być. Na początek sobie zrobię na połowę. Zobacz, jak będzie się spawało.
Na pewno prowadzenie jest lepsze niż elektrodą. Dobra, taki kawałek wystarczy. A teraz spawarką. Wielkiej różnicy nie ma. To było migomatem. Dla chcącego nic trudnego. Jakbym się pobawił, to będzie taki sam efekt. Słaba widać. Wszędzie światło odbija. Tu migomacik. Tu spawarka. Też bym uzyskał taki efekt, ale bym musiał się dłużej bawić. A nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby zrobić to szybko i w miarę dobrze. Tutaj ta dziura przepaliłem, bo było ustawione na maksa na spawarce. Dlatego dziura. A tu gruba blacha. U góry migomat. Nie ma różnicy specjalnie. Ale osobiście chyba już nie będę spawarki używał. Raczej zostanę przy migomacie. Jutro będę brata samochód spawał. Coś tam zrobię, jakiś filmik z tego też. Dobra, taki krótki filmik. Jak się podobało, zostawić pierdołki. Jak się nie podobało, wiadomo co. Na razie.